Czy powinieneś powiedzieć swojemu adwokatowi, że popełniłeś przestępstwo? Po pierwsze, twój adwokat pewnie nie będzie chciał tego wiedzieć. To, czy to zrobiłeś, czy nie, nie wpływa na jego pracę. Jego zadaniem jest bronić twoich interesów, niezależnie od tego, czy jesteś winny, czy nie. Po drugie, brak wiedzy adwokata na ten temat pozwoli mu bardziej skupić się na dowodach i wyciąganiu z nich wniosków. Adwokat powinien być rzeczowy, a nie ulegać emocjom i na ich podstawie podejmować decyzje. Po trzecie, nawet jeżeli mu to powiesz, to adwokat jest chroniony tajemnicą adwokacką. Oznacza to, że nie może nikomu, nawet sędziemu, powiedzieć to, co dowiedział się od ciebie, a co dotyczy sprawy, którą prowadzi. Pamiętaj, że jest do tego przewidziany wyjątek. Mówi o tym artykuł 180 Kodeksu Postępowania Karnego. Na koniec, pamiętaj jeszcze, że jeżeli adwokat cię nie pyta, to pewnie nie chce, żebyś kłamał. Jeżeli skłamiesz na rozprawie, a adwokat będzie o tym wiedzieć, może on odpowiadać dyscyplinarnie, a nawet karnie. Zaobserwuj Prawo Zysku, a dowiesz się więcej przydatnych rzeczy.